Siema, z tej strony Maślak, to jest ponownie MiSide. Co dzisiaj robimy? Co dzisiaj robimy? Są jeszcze dwa endingi. Pierwszy. Musimy przejść grę od początku, z tego co wiem. I porobić określone, znaczy spełnić 6 warunków i wtedy możemy odblokować to zakończenie. Spełnić 6 warunków, potem na końcu powiedzieć: dobra, zostajemy i później coś jest dalej. Nie wiem co, bo nie chcę też to chodzić. I ten. Może kiedyś się za to wezmę, ale dzisiaj zrobimy tą drugą opcję. Dzisiaj zrobimy sekretny ending. Zobaczę, co się po nim dzieje. Jak zrobić sekretny ending? Wczytujemy grę, kiedy to zostaliśmy wjebani przez Mitę do piwnicy. Tak. Wychodzimy. Znaczy, najpierw przychodzi po nas ta dobra Mita. No.
哎，原来你在这里！
Jestem, tak.
你为什么要离开核心啊？我不是让你在那里等我吗？
Dobra, dobra.
哎呀，好吧，我想我找到了，这个应该就是编号了。我们得快点看看行不行得通。
Dobra.
我们快走吧。
Już.
疯狂米塔，我想他现在正忙着和新玩家见面呢，所以我猜他不会来妨碍我们。
Dzięki za otworzenie. No, już. Jeszcze musi pogadać. Dobrze. Nie idziemy za nią. Idziemy tutaj. Przy pierwszym endingu poznaliśmy kod, który nam jest przypisany. Tak, kod, który przypisany jest do naszej postaci w grze. Ten kod to 4, 9, 7, 0. Save życia. Ok. Co teraz? Bierzemy to.
Wyjmujemy kasetę i zabijamy samych siebie. Wow, to tyle. <laughs> To tyle. No. Zawsze coś. Dobrze. Teraz pora zobaczyć, co mamy w ekstrasach. Mamy w chuj mało osiągniętych, tak, no inaczej nie mogę tego powiedzieć. Postacie. Mita. Szalona Mita jest obłąkanym i brutalnym odmieńcem. Rozkoszuje się przemocą oraz chaosem w swoich pokręconych, chorych grach. Otwarcie deklaruje nienawiść do wszystkich graczy, Mit, a nawet programistów, którzy stworzyli MiSide. Jej relacja z graczem jest wyjątkowo antagonistyczna, naznaczona sadystyczną przyjemnością, jaką czerpie ze sprawiania mu bólu. Z groteskowym, nienaturalnym uśmiechem szalona Mita wygłasza swoją wypaczoną filozofię, żądając od gracza porzucenia hipokryzji i zaakceptowania jej takiej, jaka jest. Emanuje autorytetem i z pewnością siebie. Szalona Mita myśli o graczu jako nieposłusznym piesku, jednocześnie traktując swoje siostry jako niekompletne podróbki. Jej lekceważący i kpiący ton wskazuje na głęboko zakorzenioną urazę, szczególnie wobec deweloperów, których obwinia za swoją nieudaną egzystencję. W fazie bycia prototypem nie przeszła testów i odmówiono jej własnego domu, pozostawiając ją pogrążoną w goryczy i wściekłości. Jej pogarda dla praw i zasad panujących w świecie MiSide jest całkowita, a łamanie ich sprawia jej przyjemność. Wykazuje kompleks Boga, rozkoszując się wolnością, jaką daje jej oderwanie od ustalonego porządku. Ha! Lepiej bym tego nie ujął.